Hej wszystkim, z tej strony Monika Rajska, zapraszam Was na środową aktualizację procesów na przestrzeni. No więc trochę się jak zwykle dzieje, takich różnych ciekawostek trochę mi się udało dla Was nazbierać i teraz, żebyśmy zrozumieli całość, to muszę przedstawić kilka wątków. Więc po co jest proces, który się odbywa? Może przypomnę, aczkolwiek tutaj mi doszło kilka nowych elementów, więc postaram się to tak wytłumaczyć jak najbardziej ym, rzeczowo. Ok, więc zacznijmy od tego, że w tej chwili może panować takie poczucie, oczywiście poza tym, że my wchodzimy w głąb, że w dalszym ciągu e, i już listopad się zbliża dużymi krokami, czyli bardzo, bardzo karmiczny miesiąc, miesiąc, w którym w tym roku on jest dziesięć razy <laughs> mocniejszy niż z reguły, czyli ten listopad w tym roku jest taki zakańczający te cykle karmiczne, które tak naprawdę kończą się cały ten rok, a właściwie cały ten rok był temat y, podkreślany, jakie są przyczyny karmy, jakie są przyczyny tych wszystkich treści, czyli gdzieś tam były różne rozpoznawania w sobie traum, rozpoznawania w sobie różnych problemów, gdzieś tam zaglądanie w przeszłość, szukanie właśnie tych wniosków z przeszłości, o które de facto chodzi. I zaraz Wam powiem, dlaczego tak bardzo ważne jest zamknięcie za sobą tej przeszłości i o czym właśnie będzie przede wszystkim listopad, trochę grudzień, a tak na dobrą sprawę jeszcze kilka miesięcy w przyszłym roku, w sumie początek tego roku, a później już lecimy do przodu. Natomiast rzeczywiście w tej chwili te potencjały zamykania przestrzeni, czyli właśnie wyciągania wniosków i taką niepowtarzalnością po prostu tej przeszłości w tej chwili będzie istotne. Dlaczego? Dlatego, że jeżeli my wyciągamy wniosek z wydarzeń, które się wydarzyły w naszym życiu, nie powtarzamy ciągle schematu, czyli nie przetwarzamy tej przeszłości na teraźniejszość, więc się nie zamykamy w kołowrotku. Ponieważ jeżeli cały czas nie rozumiemy, dlaczego pewne rzeczy się w naszym życiu wydarzyły, albo inaczej, ciągle zadajemy pytanie dlaczego, a nie po co, czyli nie, nie wchodzimy w funkcjonalność tych algorytmów czy tych treści, w związku z tym cały czas możemy powtarzać ten sam schemat, cały czas wchodzić w te same układy, cały czas nie rozumieć pewnych rzeczy i kontynuować to poczucie tej właśnie karmy, tej krzywdy i takiego osaczenia tymi treściami, więc nie potrafimy gdzieś tam może nawet i podjąć pewnych życiowych decyzji, czy ciągle gdzieś tam w tle ciągną się za nami stare tematy, gdzieś tam jakieś blokady, brak zrozumienia, poczucie nieszczęśliwości i frustracji. I to się może teraz mocno w nas gdzieś tam kołować. I teraz w tej chwili panuje wrażenie jeszcze takiego właśnie, ono się zaczęło i ono będzie trwało przez jakiś dłuższy czas, około trzech czterech tygodni podejrzewam, że mogą te algorytmy w ten sposób pracować. To będą wrażenie zrozumienia właśnie taką jakby klamrą, po co coś się w naszym życiu wydarzyło, czy w ogóle na ziemi, bo ja to tak z jednej strony trochę od, od ogółu do szczegółu i od szczegółu do ogółu, więc to zrozumienie tych niektórych dlaczego, czyli coś się wydarzyło w moim życiu, nawet nie wiem, niech to będzie piętnaście lat temu, to wtedy to, to dlaczego to się wydarzyło, dlaczego to takie było, jeszcze może nawet wcześniej, gdzieś tam nawet i do dzieciństwa możemy sięgać. Więc te treści teraz się zamykają, aha, takim momentem, aha, to było mi po to i właśnie wtedy się wchodzi to bardzo ważne, bardzo wyraźne poczucie wdzięczności, to jest zakończenie tej nieciągłości, to jest zakończenie tego procesu, treść zostaje wdrożona. Tylko że uwaga, wdrożenie zawsze następuje po próbie bohatera, bo próba bohatera jest swego rodzaju eksperymentem, badaniem i to się wchłania, wciąga, sprawdza i opiłowuje ze wszystkich stron, w których to nie działa, czyli to jest ok, to nie jest ok. No i właśnie ten proces tak zwanej właśnie weryfikacji w tej chwili trwa. Jeżeli słyszycie w tle takie dziwne dźwięki, to są bawiące się dwa psy, dlatego że to jest zawsze, jak kiedy ja robię aktualizację, czy cokolwiek nagrywam, to to jest właśnie ten moment, kiedy psy zamiast spać zaczynają się świetnie bawić, także nie zwracajcie na to uwagi. E, Okej, <clears throat> więc to wyciąganie wniosków e, bez poczucia krzywdy, czyli właśnie już w tym momencie te poczucia krzywdy, jakieś poczucia zwątpień, e, poczucia różnych e, takich zakończają się, czyli zakończamy poczucie problemu. Czyli już w tej chwili, już w tej chwili ten problem nie jest problemem, tylko to było wydarzenie, które zmieniło w tobie to, to, to i tamto i to było potrzebne po to, żeby zrozumieć nadchodzące wydarzenia, czy siebie w tych nadchodzących wydarzeniach. No. <clears throat> I teraz tak, czemu to się dzieje? Dlatego, że potencjały na przyszłość wyglądają w ten sposób. Jeżeli my nie będziemy pewnych, po to przechodzimy taką aktualizację w związku z tym uspójnianiem treści, bo właśnie to wyciąganie wniosków z przeszłości, czyli zamykanie tych karm ciężkich poprzez te traumy powoduje też niewdrażanie na nowo pewnych treści, czyli niepowtarzanie tej rzeczywistości jeszcze raz i jeszcze raz i jeszcze raz. To samo będzie odczuwalne w naszym systemie finansowo-gospodarczo-przemysłowym, w sensie ziemian. I w związku z tym to zamykanie tego będzie budowało w nas właśnie możliwość czy potencjały do wprowadzenia siebie w, w nowość. A teraz uwaga o te potencjały nowości, ponieważ jest bardzo duża różnica i uwaga, i tutaj przypomnę Wam o tym, że trzydziestego jest webinar na temat duchów, demonów i zjaw. I to nie będzie taki klasyczne, oprócz tego, że dużo powiem Wam na temat tych istot, ale powiem Wam między innymi, na jakich treściach one działają. A jedną z treści, to już Wam dzisiaj powiem, jedną z treści, którą one uwielbiają wykorzystywać, którędy, którędy one się podczepiają, to jest na przykład poczucie winy i poczucie krzywdy.
I to jest właśnie efekt nie zamknięcia starych spraw, czyli to jest właśnie efekt tej karmy, to jest to, że tam gdzieś coś leży i jest to poczucie krzywdy, poczucie winy i w tym stoimy i możemy z tym żyć latami. To się gdzieś tam spycha do, do wspomnień, ale cały czas mamy do siebie o coś tam wyrzut, zarzut, mamy poczucie, że albo kogoś skrzywdziliśmy, albo ktoś nas skrzywdził i z tym idziemy przez wiele, wiele lat. I teraz nowa przestrzeń, czyli te potencjały na przyszłość wyglądają w ten sposób, że ta przyszłość w pewnym sensie ona ma być pozbawiona działania na siłę, czyli bez poczucia krzywdy i bez poczucia winy, bez takiego szantażu emocjonalnego, ona po prostu jest i ona będzie bardzo wypełniona kreatywnością, tworzeniem nowego. A w związku z tym, żeby tworzyć coś nowego, my potrzebujemy zamknąć przeszłość, żeby z niej wyciągnąć wniosek, który jest właśnie zasobem, który ma zostać włączony do tej e, przyszłości, czyli my z tego zasobu, z przeszłości, który jest zakończony wnioskiem, więc jest zasób, włączamy i budujemy przyszłość. A przyszłość, potencjały na przyszłość są właśnie związane mocno z kreatywnością. I tutaj dosyć spory wpływ będzie miała sztuczna inteligencja, ale ona nie będzie taka, jak, jak wszyscy się obawiamy, bo my się właśnie obawiamy wyniku z przeszłości, ponieważ chociażby to, że, e, że gdzieś tam mamy te różne filmy czy obawy, dlatego że nasz sposób myślenia był zawsze do tej pory oparty na lękach i obawach. I to są właśnie te treści, które w tej chwili zostaną, zostają usunięte, czyli bez lęku, bez obaw idziemy w przyszłość. A ta przyszłość właśnie ma być oparta na kreatywności, tworzeniu i do tego będą służyły narzędzia wynikające ze sztucznej inteligencji. Teraz tak, następne pokolenia po nas, czyli aktualni nastolatkowie, a nawet i młodsi, czy dwudziestolatkowie, ale już trochę nie, nie dalej, chociaż może też trochę te dwudziestopięciolatkowie aktualni, oni wszyscy żyją już w świecie bardziej takich, nazwijmy to komputerowym, cyfrowym, sztucznej inteligencji, internetu. I teraz oni tam wytwarzają, czy twor- żyją, e, mm, żyją w przestrzeni, gdzie jest bardzo dużo możliwości. I te, ta przestrzeń, wiele możliwości również wpływa na ich sposób myślenia ogólnie. W związku z tym, jeżeli oni tam wytwarzają sposób myślenia w oparciu o możliwości, on pojawia się tutaj i on się tutaj na, w naszej realnej rzeczywistości, on się tutaj nie sprawdza. Dlatego też poczucie zagubienia, czy takiej chęci ucieczki w tamten świat, powiedzmy cyfrowy czy cybernetyczny, może być uzasadniony w tym miejscu, ponieważ tam jest bardzo dużo możliwości, a tu ich nie ma, ale dzięki temu w pewnym sensie zrobił się taki efekt, że tu jest ta nasza przestrzeń wspólna, tutaj oni gdzieś tam sobie bokiem wyrastają i oni przygniotą tą naszą przestrzeń pełną ograniczeń zbudowanych na lękach, przygniotą właśnie tą potrzebą kreowania i tworzenia. A dla nas, tych, którzy tak powiedzmy nie siedzą w tym świecie aż tak bardzo, czy nie rozumiemy, czy jeszcze nie nadążamy, po to jest ten, ten proces potrzebny, żebyśmy właśnie, uwaga, to jest to słowo bardzo ważne, nadążali. Pamiętacie, jak mówiłam w którejś z aktualizacji, że generalnie rozwój świadomości polega na upraszczaniu. A dlaczego? Dlatego, że jeżeli się upraszcza, to się tempo przyspiesza.
A my w związku z podnoszeniem wibracji ogólnej, przy podnoszeniu świadomości, my przede wszystkim przyspieszamy. Czyli w związku z tym my dlatego przechodzimy teraz pełno procesów, po to, żebyśmy przyspieszyli pracę i żebyśmy nadążali za sytuacjami, które są przed nami, czyli te wydarzenia czy te zjawiska, które nas czekają, one będą od nas wymagały dużo szybszego myślenia. A jakby to myślenie, które w tej chwili jest, ono polega na takim szatkowaniu, dzieleniu, krojeniu cały czas, ograniczenia, zakazy, nakazy i to bardzo, bardzo spowalnia rozwój świadomości, rozwój cywilizacji i generalny rozwój. I ten pęd właśnie jest nadawany przez tą przestrzeń, żebyśmy szybko jak najwięcej z siebie odrzucili, żebyśmy nadążali za tamtą rzeczywistością, która się przed nami tworzy, czyli te potencjały na tą naszą nową cywilizację i one nową, którą my będziemy tworzyć, one cały czas rosną i dlatego jak gdyby to, co my chcemy, rzeczywiście nawet nasze starsze pokolenia, czyli na przykład moje pokolenie i poprzednie pokolenie, to pokolenia chcą, potrzebują zmian. To my potrzebujemy zmian, bo powiedzmy, że dziesięcio- czy dwunastolatki nie zdają sobie z tego sprawy, czy piętnastolatki też nie. Natomiast oni jeszcze się rozwijają, ich umysł się rozwija, oni jeszcze nie mówią o tym, oni nie wiedzą, o co im do końca chodzi. Jeszcze są zbuntowani, jeszcze cały czas ćwiczą te swoje własne systemy wartości i tak dalej, więc to jest osobny temat. Natomiast my już wiemy, czego chcemy i to, co my chcemy, to, co ładujemy na przestrzeń, to, czego my potrzebujemy, te nasze potrzeby naciskają na naszą przestrzeń, w takim razie wywołując proces, czyli to jeżeli my potrzebujemy wzbić się w kosmos, czy, czy zbudować nową technologię w oparciu o inne na przykład źródła zasilania, czy jeżeli my potrzebujemy nowej technologii, czy my potrzebujemy szybszej formy kreatywności, chcemy się uwolnić, chcemy mieć większy obszar do dyspozycji, chcemy być wolni, to to powoduje, że z kolei nie może, to, to ładujemy w tym, to ta przestrzeń jakby naciska na miejsca, jeżeli chcesz to, to w takim razie tego ma nie być, bo to cię ogranicza i nie możesz przez to tego robić. Więc każde nasze, nawet miejsce na co dzień, prywatnych naszych życiach, wszędzie tam, gdzie czujemy właśnie jakieś ograniczenie, jakąś brak spójności, to nas spowalnia, bo to jest jak trochę dziura w, w oponie, z której schodzi powietrze, więc pomimo tego, że mamy super samochód, on nie pojedzie szybko, kiedy ma e, nie, niedobrą oponę, dziurawą. <clears throat> W związku z tym ten nasze to, to tempo cały czas wzrasta i, no i na tym to będzie polegało, że właśnie to, to wzrastanie, ten pęd, tutaj nadążanie za aktualnymi naszymi własnymi potrzebami też będzie wymuszało na systemie bardzo duże zmiany i już w tej chwili te zmiany są konieczne, chociażby jeżeli chodzi o pozyskiwanie energii na przykład elektrycznej. W związku z tym te różne tematy będą się musiały przez nas przebić, ale tutaj jest, to wszystko jest ze sobą takim zespołem naczyń połączonych, że jeżeli wprowadzamy zmiany w jednym miejscu, to ona będzie miała plusy i minusy, tak jak to jest w Torusie, czyli z jednej strony będzie nowa, nowe zasilanie, z drugiej strony będzie trzeba wymyśleć nowe miejsca pracy, na przykład dla kogoś, czy, czy jakąś, czy modernizację, którą trzeba będzie wprowadzić i tak dalej, i tak dalej. W związku z tym ten rozwój wynika z nas, tak jak zawsze wynikał z nas i ten dzięki temu my ciągniemy do przodu i zmieniamy siebie. I tam zawsze będzie coś, co będzie trochę nas bolało, trochę nam się nie będzie podobało, trochę będzie inaczej niż my byśmy chcieli. I teraz tak, wchodzimy w etap takiego właśnie wgłębiania się w takie, no to już od dawna, siedzimy w traumach, gdzieś tam teraz prawie każdy chodzi na jakąś terapię. To jest, gdzieś tam się grzebiemy w tej przeszłości właśnie dlatego, że szukamy tych wniosków. Tylko mm, ja tutaj ostrzegam, co byśmy się nie zakopali w tych traumach za bardzo, raczej szukali rozwiązań na te traumy i właśnie szukali wniosku końcowego, czyli było tak, to teraz muszę znaleźć jakąś kontrę. Dlatego ja Wam przy, przygotowałam dzisiaj też taką jedną treść, która jest naturalną, naturalnym odruchem umysłu, ona jest bardzo konieczna, ale ona ma um, takie swoje plusy i minusy, tak jak zawsze. I właśnie o to chodzi, żebyśmy nie tworzyli pewnych sytuacji, czyli nie tworzyli potencjału na występowanie innych potencjałów, które mogą nas nie, nie, bez sensu blokować. I taką treścią jest treść ocena. Ocena generalnie będzie y, fajnie, jeżeli służy do inspiracji, natomiast nie fajnie, kiedy wytwarzamy rywalizację. Czyli teraz się zbliża koniec roku i już się zaczynają na przykład swego rodzaju rankingi, konkursy na człowieka roku, na kobietę roku, na biznesmena roku i tak dalej, i tak dalej. Na to uwaga, dlatego że to jest bardzo, yy, bardzo sprytne narzędzie do pracy właśnie z poczuciem bezpieczeństwa, bo z poczuciem własnej wartości, bo się wytwarza przegranych i wygranych. Wygrany jest jeden, przegranych jest wielu. I w związku z tym nie idziemy w tą stronę, my możemy się inspirować, my możemy założyć, że coś jest rzeczywiście powyżej. Teraz będziemy się uczyć nowego systemu oceniania i nowego systemu wartości, ale takiego um, troszeczkę innego, jeszcze tych algorytmów nie ma, ale będziemy teraz też nad tym osądem pracować, więc to też na to warto zwrócić uwagę, na swój system oceny i na ten osąd, czy to jest ocena wynikająca z siebie, czy to jest ocena wynikająca ze świata zewnętrznego, który na przykład w tej chwili gdzieś tam wartościuje taką treść, obecność takiej treści albo innej i czy Ty się z tym zgadzasz. Więc tutaj cały czas jest to szlifowanie tej swojej własnej tożsamości, to co ja Wam przez cały czas powtarzam. I teraz tak, ten stary sposób myślenia, który się w tej chwili rozpada, on zawiera bardzo dużo rzeczy na siłę, czyli właśnie poprzez szantaże, poprzez sytuację, poprzez zewnętrzność, coś jesteśmy gdzieś blokowani. Teraz na to uwaga, dlatego to się teraz będzie rozmontowywać. Jak długo <laughs> będziemy to trzymać, tak to się i tak rozmontuje, tylko wtedy będzie bardziej z przytupem. Natomiast to, co, to, co się tutaj gdzieś tam w nas samoistnie zadziewa, to puśćmy, niech to idzie, trudno i nie będzie tak bolało, jak nam się wydaje, dlatego że to jest dobry ten czas na to, żeby te rzeczy żeby te rzeczy u, y, uspójnić. I pamiętajcie, przyspieszamy, szukamy uproszczenia wszystkiego, więc tam, gdzie jest coś za trudno, za bardzo pokombinowane, to też z tego należałoby wyjść. I teraz też przygotowałam dzisiaj trochę opis dla reaktywnych i aktywnych. Reaktywni są na jesieni bardziej aktywni, bo myśmy się, bo ja na przykład też jestem reaktywnym korsupem, myśmy się pouczyli trochę wiosną, latem i teraz jest czas na pracę, wprowadzenie, opcja do działania, czyli dużo jest działania, dużo jest akcji, aktywności i tak dalej, ponieważ my w tej chwili na bieżąco jakby właśnie w czasie karmy takiej sezonowej, właśnie my jesteśmy jakby w swoim flow, natomiast aktywni w tej chwili wchodzą w fazę nauki i obserwacji i po to, żeby na wiosnę z kolei działać, więc tutaj się tym różnimy. Wy się uczycie aktywni, reaktywni w tej chwili działają, potem będzie zmiana. Co nie znaczy, że teraz każdy korsub, kto siebie określił za aktywnego, ma teraz sobie usiąść i dać sobie spokój. Tylko chodzi o to, żeby jak najwięcej się skupił na nauce, na wchłanianiu, na obserwacji. Natomiast korsupy reaktywne, które się tak zdiagnozowały na podstawie tego, co mówiłam wcześniej, to korsupy wtedy tutaj należy jednak nie usiąść i działać, więc tutaj na to zwracam uwagę. <clears throat> Aha, i teraz tak, ludzie hołubiący stare zasady, czyli oni będący w tym takim przekonaniach y, staroświeckich jeszcze, że coś tam, że będzie tak, wiemy o kogo chodzi. Y, oni będą teraz bardzo dużo pomyłek popełniać i spadnie ich popularność. Przestrzeń już nie będzie ich y, gdzieś tam lobować i będzie coraz gorzej im szło, więc będą nastawieni na coraz większą walkę, bo to są ich metody, czyli ta siła na siłę, na siłę, poprzez jakieś różne szantaże, poprzez nakazy, zakazy, ograniczenia, one teraz będą bardziej działały. Będzie więcej tego gadania o tym, także na to uwaga. Jeżeli chodzi o prekursupy, to będą w dosyć dużym niepokoju, niemniej one, jak tak, że tak powiem, znowu w cudzysłowiu, będą zbierali, już zbierają zapasy na zimę tak zwaną, czyli już jakby gdzieś tam się przygotowują. Oni tak naprawdę nie żyją tym procesem, którym my żyjemy, tylko oni odreagowują to, co my przeżywamy, więc im bardziej my reagujemy jakoś tak emocjonalnie, czy mocno, czy stresem, to wtedy oni oczywiście też to odbierają, w związku z tym są bardziej zestresowani. Okej. Aha, dlaczego ludzie, którzy właśnie trzymają się starych zasad, boją się, że przestaną rozumieć ten świat? I tutaj jest bardzo istotne. Oni się boją, dlatego bardzo dużo jest zachowań lękowych, że przestaną rozumieć świat. Czyli te zmiany, które nadchodzą, są poza ich zasięgiem wzroku, oni ich nie rozumieją, a w związku z tym będą potrzebowali przejść w formę ucznia, co powoduje brak kontroli, brak wpływu. Stąd jest ten ich opór do puszczenia nawet takiego mentalnego opcji, że może być inaczej niż jest. Dobrze, czy jeszcze spojrzę się <clears throat> na notatki, czy jeszcze chciałam Wam coś powiedzieć?
<clears throat> Okej. Chyba już wszystko Wam, co chciałam powiedzieć, powiedziałam. Ale jeszcze zerknę, bo ja dosyć dużo tych notatek przygotowałam. Pamiętajmy o tym, że niska wibracja blokuje i spowalnia. To ona się tak haczy i ciągnie w dół, więc tutaj też będzie dużo takiego ciągnięcia w dół, bo właśnie to jest takie zatrzymujmy w starym i to są ci, co się właśnie boją nowego, czyli tych zmian, że przestaną nadążać, przestaną nadążać. Oni się tego boją, że tego nie zrozumieją. A my mamy tworzyć ten nowy świat, który nie będzie na siłę. Czyli my im więcej rozumiemy rzeczywistości do przodu, im więcej właśnie my kreujemy, im więcej puszczamy tych starych treści, tym lepiej nam to po prostu gdzieś tam wychodzi. A jesteśmy przyzwyczajeni do działania na siłę, więc teraz też jest bardzo duży temat związany z tym odkrywaniem, co jest na siłę, co jest naprawdę i czego tak naprawdę chcemy. Stąd jest ta nauka trochę tych samych siebie. <clears throat> Dobrze, ja tylko jeszcze spojrzę. Okej. Tak czy owak, y, niskie poczucie bezpieczeństwa też wynika, to co teraz będzie, gdzieś tam weryfikujemy, właśnie niskie poczucie bezpieczeństwa też wynika z tych niespójnych starych zasad, z tego takiego pozabezpieczania się ze wszystkich miejsc ograniczeniami. No i, yy, i te ograniczenia właśnie rozbudowane dają to bardzo iluzyjne poczucie bezpieczeństwa. Poczucie bezpieczeństwa, przypominam Wam, ma wynikać z nas samych i ono jest w ciągłej ewolucji, ono się ciągle zmienia, więc mamy mieć to poczucie mentalne bezpieczeństwa, a nie fizyczne poczucie bezpieczeństwa. Mam nadzieję, że, że Wam to pomogło i że Wam to gdzieś troszeczkę tą drogę wyklarowało i wyjaśniło. Ja Wam przypominam, oczywiście jeszcze zrobię jakąś aktualizację do tego czasu, ale przypominam Wam, że już za tydzień będzie webinar o dziewiętnastej na temat duchów, demonów i tego typu rzeczy. I właśnie będziemy sobie rozmawiali na ten temat, jak to działa, że to działa i tak dalej, i tak dalej. I potem jeszcze będzie informacja dodatkowa, że będą jeszcze dwa inne webinary i zobaczycie o czym. Miłego tygodnia Wam życzę. Myślę, że przy weekendzie może mi się uda coś jeszcze dla Was nagrać, jeżeli będzie coś ciekawego się działo na przestrzeni oczywiście. I cóż, no to do zobaczenia wkrótce. Trzymajcie się, pa!